Słyszałem, że niedawno odbyliście udany pobyt na odwyku. Tak, jeden z dwóch. Jeden z dwóch. Mój drugi raz. Twój drugi raz. Kiedy był twój pierwszy raz? Tak dawno temu. Chaka Khan w wieku siedemdziesiąt jeden lat w końcu potwierdziła plotki. Co powiedziała o historiach, które krążyły od lat? Co sprawiło, że po tym wszystkim zabrała głos? Czy chodzi o jej karierę muzyczną, życie osobiste czy coś innego? Jak ta wiadomość wpłynie na jej fanów? Dowiedzmy się, co ujawnia Chaka Khan i dlaczego dzieje się to w tym momencie jej życia. Mieszkanie, które dostali moi rodzice. Oboje byli artystami, oboje byli malarzami, muzykami, piosenkarzami. Malowaliby toaletę na ścianie naszej jadalni. Wyjaśnijmy sobie jedną rzecz, powiedziała Chaka Khan podczas wywiadu w Los Angeles. Kiedy zapytano ją o różnicę między jej ognistą osobowością sceniczną, Chaką Khan, a kobietą urodzoną jako Yvette Marie Stevens, miała zaskakującą odpowiedź. Według ostatniego przeliczenia było nas około sześćdziesiąt osób. Zażartowała. Każdego ranka pytam, okej, kto tu dzisiaj jest? Wyjaśniła, że przez lata straciła kontakt z Yvette, dziewczyną, którą była przed sławą. Urodzona dwudziestego trzeciego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego w Chicago, Illinois. Chaka dorastała w kreatywnym i wolnym duchu domu. Jej ojciec, Charles Stevens, był bitnikiem, a jej matka, Sandra Coleman, mogła zrobić wszystko, co sobie zamierzyła. Chaka była najstarsza z piątki dzieci i dorastała w dzielnicy Hyde Park, którą nazywała wyspą pośrodku szaleństwa South Side w Chicago. Jej rodzice rozwiedli się, gdy miała dziesięć lat, a oboje później ponownie się pobrali. Tak naprawdę jest nas czworo. Są trzy dziewczyny. Tammy, ja i Zahewa, a potem jest Mark. Jest nas czworo. Muzyka jest rodzinna. Jej siostra, Yvonne, została piosenkarką znaną jako Chaka Boom. Moja siostra, Chaka Boom, zrobiła dużo muzyki tanecznej, ma dużo albumów tanecznych, dużo hitów. Pamiętam, kiedy pojawiła się Chaka Boom. Ona jest z nimi. Smiling Faces. To ona. Wiele jej hitów to głównie europejskie hity. A jej brat, Mark, dołączył do grup funky soul, takich jak Jamaica Boys i Aura. Jest basistą, aranżerem, wokalistą, autorem. On i ja jesteśmy tacy sami. Chaka miała też dwie przyrodnie siostry, Zahewa Knowles i Tammy McCrary. Miłość Chaki do muzyki zaczęła się wcześnie. Powiedziała, że jej babcia zapoznała ją z jazzem i stała się fanką rytmu i bluesa jako dziecko. W wieku jedenastu lat założyła swój pierwszy girls band, The Crystalettes, ze swoją siostrą, Chaką. Pod koniec lat sześćdziesiątych świat Chaki się rozszerzył. Dołączyła do swojej macochy, Connie, na wiecach praw obywatelskich, ucząc się aktywizmu i walcząc o to, w co wierzyła. Te doświadczenia ukształtowały jej silną osobowość i determinację do odniesienia sukcesu w życiu i muzyce.
Chaka Khan niedawno podzieliła się swoją historią życia w specjalnym wywiadzie. Opowiedziała o swoich początkach w muzyce i o tym, jak została częścią słynnego zespołu Rufus. Powiedziała, że Rufus pierwotnie nazywał się American Breed i zaczynał od grania własnej muzyki, głównie country. Chaka była dumna, że jest otoczona tak utalentowanymi muzykami. Wspomniała również o Paulette, jednej ze swoich bliskich przyjaciółek, która bardzo jej pomogła w biznesie muzycznym, nawet ucząc ją, jak zakładać rzęsy, czego teraz nie lubi. Chaka przypomniała sobie, jak zaczynała śpiewać w klubach. Często robiła sobie krótką przerwę od własnego występu, żeby przebiec przez ulicę i obejrzeć występ Paulette. Zaprzyjaźniły się i wiele się od siebie nauczyły. Kiedy Rufus poprosił Chakę, żeby do nich dołączyła, była podekscytowana. Ale Chaka przyjęła to wszystko z dystansem. Wiedziała, że to dopiero początek jej podróży. Podczas wywiadu Chaka mówiła również o tym, że muzyka jest dla niej uniwersalnym językiem. Potrafi śpiewać wszystko, od opery po różne języki, tak jak Aretha Franklin. Chaka uwielbia odkrywać nowe gatunki i potrafi dostosować się do wszystkiego, z wyjątkiem chińskiej muzyki ludowej. Ale żartuje, że gdyby kiedykolwiek usłyszała chińską piosenkę ludową, która jej się podoba, byłaby szczęśliwa, gdyby mogła się jej nauczyć. Chaka opowiedziała zabawną historię o tym, jak wyszła za mąż w młodym wieku. Miała zaledwie siedemnaście lat, kiedy okłamała mamę, żeby wyjść za mąż. Naprawdę chciała podpisać swój pierwszy kontrakt płytowy, ale była za młoda, żeby zrobić to bez zgody rodziców, więc przekonała mamę, że jest w ciąży, a mama zabrała ją do ratusza, żeby ją poślubić. Painting on the Wall powiedział, że wyszłaś za mąż mając jakieś siedemnaście lat? Tak, to była ucieczka, żeby być wolną, bo dostałam swój pierwszy kontrakt płytowy z A B C Dunhill i byłam za młoda, żeby podpisać. Musiałam to podpisać. W ten sposób Chaka odzyskała wolność i mogła podpisać kontrakt płytowy. Więc skłamałam mamie. Powiedziałam jej, że jestem w ciąży. Kariera Chaki nabrała rozpędu, gdy dołączyła do Rufusa. Byli już znani w Chicago, a jej obecność w zespole pomogła im stać się jeszcze większymi. Rufus później koncertował z Rolling Stones, co było dla nich ogromną szansą. Chaka opisuje swój głos jako wieloaspektowy i mówi, że potrafi śpiewać w każdym gatunku muzycznym i to właśnie wyróżnia ją w świecie muzyki. Kiedy Chaka Khan opowiada o swoim życiu, to tak jakby otwierała książkę pełną muzyki, wspomnień i zmagań. Podzieliła się swoimi doświadczeniami z trasy koncertowej z zespołem, stawiania czoła rasizmowi, radzenia sobie ze sławą, a nawet swoimi wyjątkowymi chwilami z Prince'em.
Chaka wspominała wczesne dni z zespołem Rufus, podróżując po Ameryce autobusami turystycznymi. Śmiała się, opowiadając o dobrym jedzeniu na przystankach dla ciężarówek. Ale te przystanki nie zawsze były zabawne. Stawialiśmy czoła rasizmowi, powiedziała, wyjaśniając, że bycie czarnoskórym w niektórych częściach U S A oznaczało, że nie zawsze byli mile widziani. Aby uniknąć kłopotów, poprosili białych członków zespołu o składanie zamówień w trudnych momentach. Pomimo wyzwań, Chaka powiedziała, że udało im się przejść przez to razem. Zespół również przeszedł przez zmiany. Chaka opowiedziała, jak bardzo ją zabolało, gdy wytwórnia płytowa postanowiła zmienić nazwę zespołu na Rufus z udziałem Chaki Khan. Nie prosiła o to. Wytwórnia chciała postawić ją w centrum uwagi, ale reszta zespołu poczuła się pominięta. Złamało mi to serce, powiedziała. Byliśmy zespołem. Zmiana wywołała napięcie i ostatecznie doprowadziła do rozpadu grupy. Chaka również wspominała o swoich osobistych zmaganiach. Sława niosła ze sobą presję i mało czasu dla siebie. Nigdy nie miałam prawdziwych wakacji, przyznała. Nawet gdy podróżowała na Jamajkę dla przyjemności. Zamieniło się to w pracę. Mówiła o tym, jak czuła się uwięziona na trasach, nie mogąc swobodnie wychodzić na zewnątrz lub odpoczywać bez bycia zauważoną. Jedną z zabawnych historii, którą opowiedziała, była ta o Prince'ie. Pamiętała jego niezwykłe zwyczaje, jak siedzenie całą noc i chodzenie na kręgle o trzy rano. Poszłam z nim raz czy dwa, ale potem powiedziałam, nie, dziękuję. Zażartowała. Powiedziała, że Prince'owi podobałoby się spokojne życie podczas kwarantanny, bo lubił przebywać w swoim własnym świecie. Głos życia, jedyna i niepowtarzalna Chaka Khan. Chaka Khan przeżyła wiele wzlotów i upadków w swoim życiu, a jedną z najbardziej szokujących części jej historii było to, gdy opowiedziała o gwałtownym momencie w swoim małżeństwie. Życie Chaki również nie było pozbawione tragedii. Jednym z najbardziej bolesnych momentów była śmierć jej matki, która mocno ją uderzyła. Opowiedziała również o trudnych chwilach, z którymi musiała się zmierzyć ze swoimi dziećmi, zwłaszcza synem Damienem Hollandem, który w dwa tysiące czwartym roku był zamieszany w sprawę sądową. Damien został oskarżony o morderstwo, ale później został uniewinniony. Mimo że sprawa została umorzona, stres z nią związany ciążył na Chase i jej rodzinie. Mimo wszystko Chaka powiedziała, że jej głos zawsze był jej siłą. Opisała go jako róg, potężny i odważny. Wyjaśniła, że jej małżeństwo nie trwało długo, ale to nie był koniec świata. W rzeczywistości powiedziała, że najtrudniejszą częścią jej rozstania nie było opuszczenie męża, ale pozostawienie dzieci, gdy musiała wyruszyć w trasę. Pamiętała, jak jej córka, Malini, próbowała wdrapać się do jej walizki, gdy nadszedł czas, aby Chaka wyjechała służbowo. Chaka chciała dać córce normalne życie, ale przyznała, że było to trudne. Będąc sławną muzyczką, Starała się jak mogła, aby pogodzić jedno i drugie, ale nie zawsze było to możliwe. Pomimo wyzwań związanych z wychowywaniem córki i ciągłym byciem w centrum uwagi, Chaka nigdy nie przestała ciężko pracować, aby zapewnić Malini dobre wychowanie, nawet jeśli nie było ono takie samo jak w przypadku innych dzieci. Chaka Khan była w sumie trzy razy mężatką. Jej drugie małżeństwo z Richardem Hollandem było jednym z najtrudniejszych. Richard Holland był autorem tekstów piosenek, producentem muzycznym i agentem nieruchomości. Był także ojcem syna Chaki, Damiana Hollanda. Ale poza sceną ich małżeństwo było pełne zmagań, zwłaszcza kłótni i nadużyć. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym szóstym roku, kiedy Chaka była w ósmym miesiącu ciąży z synem Damienem, ona i Richard wdali się w wielką kłótnię. Sytuacja wymknęła się spod kontroli, a Richard rzekomo uderzył Chakę w twarz. Wtedy sprawy przybrały bardzo niebezpieczny obrót. Chaka, czując strach i ból, chwyciła strzelbę, załadowała ją i wystrzeliła do Richarda. Na szczęście chybiła, ale moment był szokujący. Richard szybko pobiegł do innego pokoju, zatrzasnął drzwi i zgasił światło. W tym momencie Chaka była zdenerwowana, ale i tak podjęła decyzję, która później ją prześladowała. Zadzwoniła na policję, ale skłamała, mówiąc, że to intruz spowodował kłopoty. Dopiero później Chaka przyznała prawdę. Poczucie winy uderzyło ją mocno, zwłaszcza wiedząc, że jej córka Malini wszystko widziała. Chaka zdała sobie sprawę, jak zła była cała sytuacja i poczuła się okropnie, że jej dziecko było świadkiem takiej przemocy. Brutalna walka była końcem małżeństwa Chaki z Richardem. Przeszli przez wiele trudnych chwil, ale to była ostatnia kropla. To była również inspiracja dla przeboju Chaki, Sweet Thing, który napisała dla Richarda, ale po incydencie ze strzelaniną Chaka wiedziała, że nie może już dłużej tkwić w niezdrowym małżeństwie. Patrząc wstecz na wszystkie swoje zmagania, Chaka jest dumna z tego, jak silna się stała. Opowiada o tym, jak trudne chwile ją ukształtowały i jak przezwyciężanie trudności pomogło jej pozostać silną. Przyznaje, że życie nie było łatwe, ale uczyniło ją odporną i gotową stawić czoła temu, co nadejdzie. Słyszałem, że niedawno odbyłaś udany pobyt w ośrodku odwykowym. Tak, jeden z dwóch. Jeden z dwóch. Mój drugi raz. Twój drugi raz. Kiedy był twój pierwszy raz? Tak dawno temu. Jedną z największych walk, z jakimi się zmagała, było uzależnienie od narkotyków i alkoholu. Przez lata zmagała się z substancjami takimi jak kokaina, heroina i alkohol, co głęboko wpłynęło na jej karierę i życie osobiste. Jej historia nie dotyczy tylko zmagań, ale także jej siły, by je pokonać. Więc, um, i kiedy tam byłaś, słyszałam, że byłaś tam również z Lindsay Lohan.
Tak, byłam z Lindsay. Byliście współlokatorami czy współlokatorkami? Mieliście z nią kontakt? Podróż Chaki z uzależnieniem zaczęła się wcześnie w jej karierze muzycznej. Kiedyś opowiedziała, jak zmagania jej ojca z heroiną wpłynęły na jej życie. W pewnym momencie prawie umarła po zmieszaniu tabletek nasennych z C i zmagała się z A A aż do początku lat dwa tysiące. Po urazie uzależniła się od środków przeciwbólowych, ale od połowy dwa tysiące trzynastego roku postanowiła pozostać czysta. Chaka mówi o sobie, że jest byłą narkomanką, przyznając, że podczas gdy D kiedyś wzmacniało jej doświadczenia, zmiany w życiu zmieniły jej perspektywę. Powiedziała, że nazywam siebie byłą narkomanką. Przez lata dobrze się bawiłam i to wszystko sprawiało, że zabawa stawała się dla mnie jeszcze fajniejsza, ale życie się zmienia. Chodziłam do Ricka Jamesa i do Natalie Nicole. I tak to zrobiłam. Byłam bardzo tajna. Chaka Khan i jej siostra również zapisały się na program rehabilitacyjny D, aby uporać się z uzależnieniem od przepisywanego D. Khan ujawniła, że śmierć jej bliskich przyjaciół, takich jak Whitney Houston i Prince, odegrała znaczącą rolę w motywowaniu jej do szukania pomocy. Ujawniła, że zmagała się z uzależnieniem od tego samego leku, który przyczynił się do śmierci Prince'a, a sekcja zwłok wykazała, że zmarł z powodu przedawkowania fentanylu, silnego opioidowego środka przeciwbólowego. Przyznanie się Khan do uzależnienia i decyzja o podjęciu leczenia podkreślają poważny wpływ nadużywania substancji w przemyśle muzycznym i podkreślają znaczenie szukania pomocy w walce z uzależnieniem. Niestety, nie będę mogła uczestniczyć w koncertach latem, powiedziała Khan. Jednak ważne jest, abym stawiał swoje zdrowie i dobre samopoczucie na pierwszym miejscu. Wiem, że rozczarowuję niektórych moich fanów, ale wiem też, że chcieliby, abym wyzdrowiał i był zdrowy. Khan powiedział, że para zgodziła się, że wspólnie przeżyjemy tę podróż i będziemy się wzajemnie wspierać w rekonwalescencji. Kontynuowała. Tragiczna śmierć Prince'a zmusiła nas oboje do przemyślenia i ponownej oceny naszego życia i priorytetów. Wiedzieliśmy, że nadszedł czas, aby podjąć działania, aby uratować nasze życie. Moja siostra i ja chcielibyśmy podziękować wszystkim za wsparcie, miłość i modlitwy. Ale Chaka przekuła swoje zmagania w coś pozytywnego. Nie pozwoliła, aby przeszłość ją powstrzymała. Zamiast tego wykorzystała ją jako sposób na pomoc innym. Chaka założyła fundację Chaka Khan Foundation, aby wspierać osoby zmagające się z uzależnieniem i innymi wyzwaniami. Przemawia również w imieniu tych, którzy potrzebują pomocy, pokazując im, że nie są sami. Jej praca inspiruje innych do wiary w drugą szansę.
Utrata przyjaciół i kolegów artystów może mieć ogromny wpływ na czyjeś życie, zwłaszcza gdy ci przyjaciele byli częścią czyjejś twórczej podróży. Dla Chaki Khan śmierć gwiazd takich jak Prince i Whitney Houston głęboko ją dotknęła i sprawiła, że zaczęła myśleć o niebezpieczeństwach sławy i uzależnienia. Chaka Khan i Prince przez wiele lat łączyła bliska przyjaźń. Poznali się pod koniec lat siedemdziesiątych, połączeni wspólną miłością do muzyki. Przez lata pracowali razem nad kilkoma projektami, w tym nad przebojem I Feel For You, który stał się jednym z największych sukcesów Chaki. Chaka Khan często mówiła o tym, że Prince był geniuszem muzycznym, ale także bardzo skrytą osobą. Powiedziała, że Prince był naprawdę dobry w ukrywaniu swoich zmagań i chociaż spędzali razem dużo czasu, nigdy nie widziała, żeby brał narkotyki. Powiedziała, że Prince był mistrzem w ukrywaniu swojego życia osobistego, chociaż wydawał się tak silny i kontrolowany. Kiedy Prince zmarł, Chaka była zszokowana i załamana. Nie mogła uwierzyć, że ktoś, kto wydawał się tak doskonały i opanowany, mógł ukrywać tyle bólu. Wiadomość o jego śmierci i fakt, że w tajemnicy zmagał się z uzależnieniem, mocno ją uderzyły. Chaka również bardzo mocno zareagowała na sposób, w jaki potraktowano śmierć Whitney Houston. W dwa tysiące dwunastym roku, po śmierci Whitney, Chaka Khan skrytykowała dyrektora muzycznego Clive'a Davisa za zorganizowanie imprezy w noc śmierci Whitney. Impreza odbyła się w tym samym hotelu, w którym zmarła Whitney, zaledwie kilka pięter wyżej. Chaka nie rozumiała, jak Clive mógł kontynuować imprezę, podczas gdy ktoś, na kim mu zależało, miał tyle kłopotów. Powiedziała, że impreza ma się odbyć w takich okolicznościach. Uważała, że kontynuowanie imprezy, podczas gdy Whitney walczyła o życie, jest niegrzeczne. Co o tym myślisz? Uważałem, że to kompletne szaleństwo. A znając Whitney, nie wierzę, że powiedziałaby, show musi trwać. Jest typem kobiety, która powiedziałaby, stop wszystko, nie będę tam. Chaka Khan faktycznie planowała pójść na imprezę Clive'a, ale kiedy usłyszała o śmierci Whitney, nie mogła się zmusić, żeby pójść. Była zdenerwowana tym, że ludzie pozwolili Whitney spędzić tydzień w mieście przed występem, zwłaszcza że Whitney zmagała się z uzależnieniem. Chaka powiedziała, że ze względu na własne doświadczenie z uzależnieniem zawsze upewniała się, że przyjeżdża do miasta tylko dzień przed występem, aby uniknąć pokusy. Powiedziała, że gdyby była na miejscu Whitney, inaczej zorganizowałaby wszystko, aby zachować bezpieczeństwo i uniknąć powrotu do starych nawyków. Chaka Khan nie kryła się, gdy mówiła o tym, co jej zdaniem poszło nie tak z Whitney. Powiedziała, że osoby odpowiedzialne za sprowadzenie Whitney na przyjęcie, w tym Clive Davis, powinny były zrobić więcej, aby ją chronić. Uważała, że Whitney potrzebuje kogoś, kto będzie przy niej, aby upewnić się, że nie jest otoczona przez niebezpiecznych ludzi, którzy mogliby ją skusić. Komentarze Chaki sprawiły, że wiele osób skrytykowało Clive'a Davisa. Fani w mediach społecznościowych byli na niego źli, że kontynuował imprezę, podczas gdy ciało Whitney było zabierane. Niektórzy sugerowali nawet, że Clive bardziej przejmował się swoim biznesem niż dobrem swoich artystów. Niektórzy fani uważali nawet, że Clive mógł bardziej przejmować się sukcesem Whitney po jej śmierci niż wtedy, gdy żyła. Oprócz osobistych zmagań, Chaka doświadczała również problemów finansowych w różnych momentach swojej kariery. Podobnie jak wielu artystów, zmagała się z problemami finansowymi, które wynikały ze sposobu, w jaki działał wówczas przemysł muzyczny. W wywiadzie Chaka mówiła o tym, że niektórzy artyści, w tym ona sama, nie zawsze otrzymywali uczciwe wynagrodzenie za swoją pracę. Czasami pieniądze nie przychodziły zgodnie z oczekiwaniami, a wystawny styl życia potęgował presję. Te obciążenia finansowe jeszcze bardziej utrudniły sprawę, zwłaszcza gdy już zmagała się z problemami osobistymi. Ale pomimo tych niepowodzeń Chaka Khan zawsze szła do przodu. Jest znana ze swojej odporności, a w wywiadzie opowiedziała, jak nauczyła się przechodzić przez trudne chwile. Jednym z największych wyzwań, z jakimi się zmierzyła, były problemy zdrowotne. Chaka od wielu lat zmaga się z cukrzycą, chorobą, która wymaga stałego leczenia. Była bardzo otwarta na temat swoich problemów zdrowotnych i tego, jak wpłynęły one na jej życie, ale zamiast pozwolić, aby cukrzyca ją powstrzymała, ciężko pracowała, aby sobie z nią poradzić i nadal występować. Jej determinacja, by pozostać zdrową i iść dalej, pokazuje, jak silna jest. Ponadto pod koniec lat siedemdziesiątych wydarzyło się coś tragicznego, co głęboko ją dotknęło. Jej menedżer został zabity przez jej ówczesnego chłopaka, który później został skazany za tę zbrodnię. To dodało jeszcze więcej emocjonalnego bólu do trudnego okresu w jej życiu. Pomimo tych zmagań, kariera Chaki Khan tylko rosła w siłę. W dwa tysiące jedenastym roku została uhonorowana gwiazdą na Hollywood Walk of Fame. To był dla niej wielki moment, a jej rodzina i przyjaciele Stevie Wonder, który pomógł jej napisać hit Tell Me Something Good, byli tam, aby świętować z nią. Później tego samego roku Chaka i jej były zespół Rufus zostali nominowani do Rock and Roll Hall of Fame. To był ważny moment, ponieważ oznaczał ich pierwszą nominację po trzynastu latach oczekiwania. Chaka Khan nie poprzestała na tym. W dwa tysiące dwunastym roku nagrała ponownie jedną ze swoich piosenek zatytułowaną Super Life, aby uczcić Trayvona Martina, młodego mężczyznę, którego śmierć wywołała wiele kontrowersji i obaw w całych Stanach Zjednoczonych. Wersja piosenki Chaki, teraz zatytułowana Super Life, Fear Kills, Love Heals, zawierała inne gwiazdy, takie jak Eric Benet, Kelly Price i Terry Crews. To było potężne przesłanie o miłości, uzdrowieniu i stawaniu w obronie tego, co słuszne w dwa tysiące dwunastym roku. Chaka Khan wystąpiła również na koncercie charytatywnym dla Sił Obronnych Izraela, Warney i R D F. Zastąpiła Stevie'ego Wondera, który został pierwotnie zaproszony, ale wycofał się po kampanii U S A mającej na celu zakończenie okupacji izraelskiej. Występ Chaki przyniósł I D F czternaście milionów dolarów. Dla niektórych był to zaskakujący ruch, ponieważ Chaka w przeszłości wspierała partię Czarnych Panter, która wspierała Palestynę. W dwa tysiące trzynastym roku Chaka została ponownie uhonorowana, tym razem w swoim rodzinnym Chicago. Byłam chyba na drugim roku i często opuszczałam zajęcia, więc po prostu wykorzystałam ten czas, żeby zostać panterą. Zmienili nazwę ulicy niedaleko jej starego liceum na Chaka Khan Way, a nawet ogłosili ten dzień Dniem Chaki Khan. To było wielkie święto jej długiej kariery. A ona wystąpiła na specjalnym wydarzeniu w Millennium Park. Chaka była również wielkim marszałkiem na Bud Billiken Parade w Chicago w tym samym roku. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Chaka została uhonorowana na Power of Women Luncheon przez Variety Magazine za swoją pracę wspierającą Little Kids Rock, organizację charytatywną, która pomaga dzieciom uczyć się muzyki. Pracowała również z Arianą Grande nad piosenką Nobody do ścieżki dźwiękowej filmu Charlie's Angels. Później tego samego roku Chaka wzięła udział w The Masked Singer, gdzie wystąpiła jako Miss Monster. Niestety, odpadła na początku konkursu. Khan również spotkała się z ostrą krytyką w dwa tysiące dwudziestym drugim. Zaśpiewała hymn narodowy podczas meczu gwiazd N B A, ale wielu osobom nie spodobał się jej występ. Porównali go do kontrowersyjnej wersji Fergie z dwa tysiące osiemnastego roku. Mimo krytyki Chaka nie pozwoliła, by ją to przygnębiło. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku Chaka Khan wydała nową piosenkę zatytułowaną Woman Like Me. Ukazała się w lipcu i została dobrze przyjęta przez jej fanów. Następnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim Chaka Khan zajęła dwadzieścia dziewięć miejsce na liście dwieście najlepszych piosenkarzy wszechczasów magazynu Rolling Stone. Zdobyła dziesięć nagród Grammy, w tym dwie z Rufusem, i była nominowana do dwudziestu dwóch nagród Grammy. Życie Chaki Khan było pełne wzlotów i upadków, ale nigdy nie przestała dzielić się swoim potężnym głosem ze światem. Jest prawdziwą legendą, a jej wpływ na muzykę i kulturę będzie wspominany przez lata.